Wiemy już, jakie projekty zgłosili mieszkańcy w olsztyńskim budżecie obywatelskim. Ze stu siedemdziesięciu propozycji sto dwadzieścia przeszło weryfikację formalną i merytoryczną i zostanie poddanych pod głosowanie.
Jest z czego wybierać. Nie mamy osiedli, na których nie ma propozycji. Wszystkie osiedla złożyły propozycje i jest ich zwykle więcej niż, niż dwie.
Na realizację projektów Olsztyńskiego Budżetu Obywatelskiego przeznaczonych jest siedem i pół miliona złotych.
Z czego dwa miliony czterysta tysięcy złotych to są projekty ogólnomiejskie, które mogą być wykonywane, oczywiście to też Państwo wiecie, tylko w mieście Olsztynie. Jak i pozostała kwota to jest pięć milionów sto tysięcy złotych. To jest kwota, która trafi do naszych osiedli
Ta kwota została podzielona na dwadzieścia trzy osiedla.
w zależności od ilości zamieszkujących mieszkańców Olsztyna w danym czy na danym osiedlu.
Głosowanie odbędzie się między piątym a osiemnastym czerwca. Listę projektów można znaleźć na stronie głosuj obo kropka olsztyn kropka e u. Zwycięskie projekty poznamy dwunastego lipca.